Martyna okłamała dziewczynę Sylwka Kurka, że jej chłopak nie jest jej wierny. Chciała tym doprowadzić do zerwania pary, bo Sylwek bardzo jej się spodobał i sama zamierza się z nim umówić.
Kurczę, no strasznie mi przykro.
No, gadała takie bzdury, nawet nie wiem, skąd jakieś rzeczy jej przychodzą do głowy.
No ale z drugiej strony może dobrze, że się rozstaliście, no przecież nie byliście razem szczęśliwi, a zasługujesz na kogoś fajniejszego.
Może były między nami jakieś kwasy, no ale było też fajnie.
Dobra, wiesz co, nie ma sensu się teraz tym zadręczać. Powiedz mi, o której kończysz lekcję?
Za 2 godziny?
No to słuchaj, mam propozycję. Co ty na to, żebyśmy poszli na kawę i ciastko?
Nie wiem, czy na pewno chcę gdzieś wychodzić.
Ale słuchaj, no gwarantuję ci, że poczujesz się lepiej. No po co masz siedzieć w domu i myśleć, co zrobiłeś nie tak?
W sumie masz rację. Dobra, idziemy.
No to super. No to powiem ci, że już nawet wiem, gdzie pójdziemy. Znam fajne miejsce, więc widzimy się za 2 godziny.
Dzięki, Martyna.
Pa!
Cześć.
Takie wyjście dobrze mi zrobi. Martyna jest fajna i chyba zaczyna mi się podobać. No gdyby nie ona, to pewnie siedziałbym teraz w domu i myślał, co zrobiłem nie tak.